Na poprzednim filmie widzieliście, jak toczyłem te dwa noże, a teraz będę sobie ciął blachę. No i będę musiał teraz tylko grubszą, ale tutaj na razie przyspawałem tylko na dwa punkty, to nadetnę i muszę zrobić tutaj, jakby powiedzieć, żeby był mniejszy styk i wtedy będzie ta grubsza lepiej wchodziła. No także widzicie to, tak jak to się mówi, spawanie, spawanie, tutaj za długo aż pospawane, tutaj też, tutaj no, tutaj są dwa punkty w dolnej i dwa punkty w górnej, takie dłuższe, i to w zupełności wystarczy na takie obciążenia do cięcia blachy. No bądź można tutaj zrobić, że zastosować tutaj przekładnię, albo trzeba będzie zrobić wrąbki tak zwane. Teraz ktoś powie, a to się stępi. Wcale nieprawda, będzie lepiej ciągnęło blachę. No także na podzielnicy zrobi się takie nacięcia i co 5 mm będą kanałki. Dziękuję.